Jest mi niezmiernie miło gościć Ciebie, jak i niezmiernie miło mi było pracować z Tobą nad stroną estetyczną książki Twojej, która jest drugim wydaniem tej książki poetyckiej. Może krótko powiem parę słów o Joannie, które mamy w nocie biograficznej, ale też prosiłabym, Joanno, żebyś uzupełniła, bo jest to nota enigmatyczna i niewiele mówi o tobie tu i teraz. Więc zacznę od tego, co tu mamy. Urodzona Joanna Grabiańska, urodzona w Warszawie, absolwentka Wydziału Prawa Uniwersytetu Warszawskiego i do roku 1978 pracownik naukowy tegoż wydziału. Nagła śmierć męża Janusza Grabiańskiego, grafika, w październiku 1976 roku i szykany systemu zmusiły ją do opuszczenia kraju w październiku tegoż samego roku. Mieszka w Wiedniu i w Warszawie.
Prawda. Z tym, że w Warszawie mieszkam właściwie dopiero po transformacji, a przedtem byłam rzeczywiście uciekinierką, ale taką niedosłownie, ale tak, nie mogłam tutaj liczyć na spokój.
Czy możesz zdradzić parę słów, co z tobą się działo, dzieje?
Co ze mną się działo? Więc jak opuściłam Polskę, chciałam również opuścić zawód prawnika. To znaczy ja nigdy nie byłam prawnikiem w tego słowa znaczeniu, jak myślimy, adwokatem. Byłam tylko teoretykiem. Zresztą byłam asystentką w Katedrze Teorii Państwa i Prawa i takim teoretykiem świata i obserwacji jestem do dzisiaj. Więc jak wyjechałam do Wiednia, mimo że może miałam możliwości nostryfikacji i chciałam się jednak nie zajmować przy nostryfikacji prawem germańskim, w związku z tym szukałam dla siebie miejsca, co nie było łatwe, bo rok był 78, 9. Tutaj działo się bardzo dużo. Ja zostawiłam tutaj córkę, co prawda na studiach, ale to nie było łatwe, szczególnie w roku 80, po roku 81. Tym niemniej miałam ciągły kontakt do momentu, kiedy odebrano mi paszport. Znaczy nie odebrano, on skończył swoją ważność i w związku z tym nie chciano mi wydać nowego. No i po transformacji mam swój polski paszport i wszystko się... Mam już dwa paszporty, bo mam dwa obywatelstwa. A ten tomik powstał Nie w kilkanaście, ale właściwie no, bardzo długo po śmierci mojego męża, bo myślę, że ja nie umiałam poradzić sobie z dwoma takimi stanami, jak zupełnie nowy kraj, nowa kultura w jakimś sensie też i to moje cierpienie, czy to moja jakaś rozpacz po stracie tego człowieka. I dopiero wtedy mogłam z siebie to wszystko jakby wydobyć. I to jest tomik niewesoły, ale mój. Dzisiaj jak staram się pisać wiersze i piszę je dalej, to bardzo zajmuję się jednak sprawami społecznymi i nawet można powiedzieć politycznymi w cudzysłowie dużym, ale zawsze gdzieś tam po jakimś czasie znów przemknie się jakiś wiersz, który wspomina tamten czas, który był dla mnie najważniejszy. 10 lat z Januszem Grabiańskim.
Mogłabym zapytać, <clears throat> ile trwa żałoba, ponieważ ta książka była już wydana wcześniej w wydawnictwie Iskry i to jest jej drugie wydanie.
Nie, to w czytelniku było, nie w Iskry.
W Czytelniku, przepraszam. A to jest jej drugie wydanie dwujęzyczne tym razem. I dzieli to dosyć dużo czasu, oba wydania od siebie. I moje pytanie jest, jak długo potrafi trwać żałoba? Na ile, tym bardziej, że mówisz o tym, że nadal zdarzają się takie wiersze, nadal zdarzają się takie stany, które prowokują cię do takiego pisania.
Ja myślę, że żałoba trwa u każdego człowieka ma inny wymiar w ogóle.
Tak.
U mnie na pewno żyłam w jakimś zupełnie, właściwie byłam trochę zabalsamowana tą tragedią i tym smutkiem. To trwało na pewno jakieś 8-10 lat, ponieważ musiałam w międzyczasie jednak coś robić i stałam się projektantką mody przez jakiś okres czasu. Projektowałam, żeby być bliżej znów wspomnień i Polski, kożuchy. Po prostu kożuchy, które potem znajdowały jakieś reflektantki z Ameryki. Najbardziej lubiłam panią z Finlandii, bo wiedziałam, że jej to bardzo potrzebny, taki ciepły kożuch. Także studiowałam także dodatkowo, żeby się zupełnie oddzielić od prawa, od wszystkiego, projektowanie w metalu na Akademii Sztuki Stosowanej w Wiedniu. Niestety nie mogłam tego kontynuować, bo miałam uczulenie na wszystkie kwasy i inne rzeczy i to mi nie pozwoliło tego robić. I bardzo dobrze, bo tak trafiłam do wierszy.
No, poczułam w pewnym momencie, że muszę skończyć z tą straszną, smutną jakąś twarzą i może to przełożyć na słowa i tak się stało.
Tak, bo ja...
Projektowałam nawet do filmu coś, ale już nie bardzo <laughs> pamiętam. Jakąś garderobę do filmu, ale nie pamiętam.
To jest szalenie interesujące, bo ja ciebie znam właśnie tylko z tej strony. Oprócz tego, że paręnaście razy rozmawiałyśmy, to jednak znam cię z tej strony, takiego twórcy takich przeżyć, takich stanów, które są bardzo intymne, ale pełne tęsknoty, ale też jakby wpuszczają cię do takiej bardzo, bardzo, wpuszczają nas, czytelników, do takiej bardzo, bardzo intymnej twojej strefy. Bo ta bliskość, którą opisujesz, którą miałaś z tą drugą, właściwie zostajesz, w pewnym momencie piszesz, że zostajesz tylko połową. I to jakby obrazuje też, jak bardzo byłaś scalona, jak bardzo byłaś blisko Janusza.
Tak, bo ja uważam, że... Znaczy ja przeżyłam jedną wielką miłość i uważam, że życie bez tego w ogóle dla mnie nie miałoby wartości. Także nawet to cierpienie dodało wartości mojemu życiu i jakby w tej chwili jestem szczęśliwą matką, babcią, a teraz prababcią Staśka, który za chwilę skończy rok. I cała nasza czwórka, znaczy on jeszcze nie, ale nasza trójka, czyli ja, Marysia i Basia, żyjemy też Januszem. I tego to Marysia miała to szczęście, że on ją wychował jeszcze te 10 lat, a Basi przekazałyśmy to wszystko, więc dla nas bez Janusza jakby do dzisiaj nie miałoby sensu nasze życie, a nie, znaczy tego sensu, który dzięki Januszowi moja córka zrobiła karierę, dzięki niemu są te wiersze, także jestem osobą spełnioną.
Tak, to się czuje, ale też czuje się właśnie tą taką niezwykłą więź pomiędzy wami, którą ty cudnie opisujesz w tym tomie i zachęcam do czytania, bo jest to naprawdę intymne wyznanie i bardzo wzruszające i poruszające do takiej ostatniej cząsteczki, bo myślę, że o takiej bliskości może wiele z nas czy słyszy, czy może przeżyło, ale to jest jakby dotknięcie tego stanu i tu mogę podziękować jako czytelnik, że bardzo, bardzo poruszająca lektura. Zastanawiam się, ponieważ w wierszach, oczywiście może to nie jest do zastanawiania się, zauważam może bardziej, że raz to są wiersze bardziej intymne, o czułości, o bliskości, raz znowu z jakimiś pewnymi wyrzutami żalu, że to się już skończyło, tego już nie ma, jakby te stany się zmieniają, opisujesz to.
Może to jest bardziej do przeczytania, to się dzieje w tej lekturze.
No, na pewno nie jest to tomik napisany w jeden dzień, więc moje nastroje i moje tęsknoty miały też różną amplitudę tego wszystkiego, więc
Ten pryzmat jest bardzo osobisty.
tak, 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 tak.
Nie mamy innego, także tu rzeczywiście nawet czytając będziemy to odbierać po swojemu, to wiadomo. Powiedz, Joanno, dlaczego zdecydowałaś się, żeby drugi raz podejść do wydania tego tomu i czy ta wersja, bo jestem ciekawa też, ja zupełnie nie znam tego drugiego języka, jak dla ciebie brzmią te wiersze w tym drugim języku? Czy one są inne dla ciebie, czy coś jest innego w tym, to mnie bardzo interesuje.
No, ja żyję już w tej chwili <clears throat> w Wiedniu 48, prawie, nie, przepraszam, 46 lat. Więc dla mnie język niemiecki jest jakby drugim moim językiem. Tym niemniej, jak czytam te wiersze, to pierwszy raz jak czytałam, jak pracowałam z panią profesor Ziemską, to w ogóle nie czułam, że to są moje wiersze. W ogóle tego nie czułam.
No właśnie.
Teraz powoli, powoli wczytuję się, ale tak naprawdę jednak moim wierszem zostanie wiersz po polsku. To.
Czyli ta tęsknota jest polska, w sensie takiej duszy polskiej, tego przeżycia, które tutaj powstało, tu się wydarzyło.
Absolutnie, absolutnie. To jest moje, tak, tak.
Mhm.
Nawet ten, powiedzmy sobie, pierwszy wiersz, one różnie są przetłumaczone, ponieważ to jest... I ja właściwie do mnie się zwrócono o te przekłady, zwróciła się do mnie pani Ziemska, że jej zespół, który prowadzi przy Instytucie Polskim w Wiedniu, zainteresował się tym tomikiem i ma kilku tłumaczy, którzy chętnie by to przetłumaczyli. I tak się zaczęło, że przecież tutaj Państwo zobaczycie, że jest bardzo dużo tych tłumaczy, chyba 7 jest ich, czy tak? Czy Tak.
Tak, tak.
Są wiersze naprawdę prawie, że nawet dla mojego ucha i dla mojego serca dobrze brzmią.
9 tłumaczy nawet jest.
Słucham?
9 osób.
9, tak. Ale są dwa takie wiersze, które jakoś zupełnie dla mnie nie brzmią, ale to też jest spowodowane prawdopodobnie tym, że to są mi drogie wiersze, że to jest niektóre wiersze, nawet mimo że to moje lubię, a niektóre to niekoniecznie. Zresztą myślę, że to tak. Ja piszę dalej, tylko że ja przez to, że jakby Właściwie cały czas chronię pamięć Grabiańskiego i skupiam się właściwie na organizowaniu wystaw jego i nie bardzo pamiętam o sobie, że tam coś mam do powiedzenia, więc nie mam takiej jakby potrzeby koniecznie zaistnienia. Tym niemniej mam nadzieję, że jeszcze wyjdzie jakiś tomik i tylko po polsku, i tylko po polsku, współczesny, tak, tak, tak.
Bardziej współczesny. Mhm. A czy Joanna...
Nie, w ogóle nie, w ogóle nie. A nie, to było, tak, tak, to było. Bez sukcesu.
Czy mogę cię, Joanno, poprosić o przeczytanie kilku wierszy wybranych, albo mogę ci tu podrzucić stronę, <laughs> ale może sama wybierz.
Bardzo proszę. Tak, tak.
Czy chcesz podać ci te strony, które tu miałam?
A może pytanie pierwsze?
Czy możesz przeczytać?
Tak, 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 tak.
Tak?
Pytanie pierwsze?
Dobrze, dobrze, oczywiście.
Wiersz się nazywa Pytanie pierwsze.
O tak.
Tak, tak. Potykam się o pamięć tamtych zimowych wieczorów, rozwieszonych w przestrzeni oddzielającej bezpiecznie od świata donosów i policyjnych przesłuchań. Otulały nas ciepłe głosy i waniliowe zapachy. Corelli chronił przed zewnętrznością raniącą skórę duszy. Na rozświetlonej mroźną nocą pościeli byliśmy orzechem, dwiema częściami jednego. Jak żyć, będąc połową? Jeszcze coś chciałaś?
22 strona.
22? 22. Tak. 22. A to jest tytuł Exil, czyli tak. Tutaj dzień zaczynam innym przebudzeniem, ciążącym śpiewem innych ptaków, bólem zapachu innej lipy, szumem liści drażniących pamięć. Więc może skulić się, udając sen, uciec w nierzeczywistość, w bliskość niewiadomej, w śmierć. Jeszcze jeżeli mogę, to mam taki wiersz, który bardzo lubię.
To jest rysunek węglem. Ponieważ mam rysunki węglem, to są przeważnie moje akty, to napisałam taki wiersz. Czy tej właśnie nocy, leżąc nieruchomo, wsłuchiwać się będę w znany szelest węgla po papierze przybierający kształt mojego ciała? Czy będzie to rysunek z natury, czy tylko z mojej pamięci? Czy wyciągniesz do mnie rękę, żebym wstała, czy żeby pomóc przejść na twoją stronę? I może jeszcze moja gra w bierki. Tak. Życie bez ciebie to bierki rozrzucone niezręczną ręką losu na zmurszałym stole. Rok każdy patyczkiem żalu dotyka przyszłego. Gałęzie cierni nasiągają łzą, puszczają nowe pędy smutku, trudne do pozbierania bez dotknięcia bólu.
Dziękuję, Joanna. A czy możesz jeszcze przeczytać coś, co masz teraz bardziej współczesnego, co się teraz pojawiło, powstało, bo przyniosłaś to ze sobą?
A ja z czasów, to jest taki wiersz polityczny, ale już nieaktualny, bo był w innej rzeczywistości politycznej napisany, <laughs> ale lubię go nawet, bo to króciutki też jest.
Ale pisany po polsku był.
Zwijajmy żagle nadziei, to nie ten rejs i nie ta załoga. Płyniemy pod prąd obietnic i oczekiwań, my, żeglarze Kolumba, Magellana, Cooka i La Perouse, oszukani fałszem przyrzeczeń tych, co ukradli księżyc. A jak udaje mi się jeszcze napisać właśnie wiersz jeszcze przypominający ten tomik, to jest wiersz, który napisałam w tym roku, ale jest w nastroju absolutnie tego tomiku.
Obejmij mnie przypomnieniem lotu jaskółki i jeżyka, przytul dźwiękiem pieśni czterech pór roku otulających tamtą codzienność. Podaj mi twoją silną rękę, którą czułam, przechodząc przez kładki zawieszone nad mętnymi potokami powszedniości życia. Pomóż zatrzymać wspomnienie ptaka z twojej palety, którego muzyczny łopot skrzydeł prowadził w tajemnicę nieznanego, łagodząc nieuniknioną bojaźń. Odszedłeś niesprawiedliwie nagle, pozostawiając rozpacz i tęsknotę. Teraz poprowadź mnie do ostatnich stopni życia spełnionego miłością, krótkich lat z tobą. Teraz mnie poprowadź. Dziękuję Państwu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, Joanno. Bardzo mi było miło. Jeszcze zapytam tylko, czy jest jakieś jeszcze pytanie do Joanny. To jest ta krótka chwila, gdzie możemy się tutaj bezpośrednio zwrócić do autorki.
A, może ktoś coś chciał powiedzieć?
Czy to pytanie już padło? <laughs>
Pytanie padło, mi się wydaje. Tak, tak, tak.
Bardzo dziękuję jeszcze raz, naprawdę bardzo serdecznie. Było mi
A ja jeszcze chciałam powiedzieć, że bardzo dziękuję Tobie i za nasza dyskusja o tej okładce, o całym układzie graficznym. Bardzo dziękuję. To było naprawdę też dla mnie duże przeżycie i zrozumienie z Twojej strony, o co mi chodzi. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. I bardzo dziękuję panu Rafałowi. Bardzo dziękuję, że się w ogóle odważył.
Ja mu dam.
To ja serdecznie dziękuję, że pani zechciała publikować u nas.
<laughs>
I powiem tylko jako anegdotę. Pani Joanna przyszła w zeszłym roku jako koleżanka, znajoma Doroty Płoszczyńskiej. No okazało się, że po roku już jest książka, więc proszę państwa, uwaga. <laughs> Pewnego rodzaju znajomości grożą wydaniem kolejnych książek. I teraz jeszcze chwileczkę dla reportera naszego.